Dzień dobry, Marta Knopik. Jestem pisarką, a to jest mój podcast o literaturze. W dzisiejszym odcinku będę mówić o kanadyjskiej pisarce, mistrzyni krótkich form prozatorskich, autorce kilkunastu zbiorów opowiadań, laureatce wielu prestiżowych nagród, w tym Literackiej Nagrody Nobla z dwa tysiące trzynastego roku, czyli o AliceMunro. Nim jednak przejdę do opowieści o twórczości tej znakomitej pisarki, podzielę się pewną refleksją dotyczącą niniejszego podcastu. Postanowiłam bowiem, że od następnego odcinka będę mówić o konkretnych pojedynczych tytułach, a nie tak jak do tej pory przekrojowo o twórczości tego czy tamtego pisarza. I to właśnie za sprawą Munro <laughs> doszłam do tej decyzji. I teraz opowiem dlaczego. Przygotowując się do nagrania, przeczytałam pięć z kilkunastu tomów jej opowiadań. Są to Za kogo ty się uważasz? Miłość dobrej kobiety, Taniec szczęśliwych cieni, Kocha, lubi, szanuje oraz Drogie życie. Każdy z tych tomów składa się z kilkunastu niezależnych tekstów, jednak skomponowanych tak, że razem tworzą całość z pewnym motywem przewodnim. Na przykład w tomie Taniec szczęśliwych cieni, pierwszej książce Munro, wydanej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, gdy Munro miała trzydzieści sześć lat, w każdym z opowiadań pojawia się słowo taniec, a bohaterowie będący w różnym wieku, od dzieci po starców, różnej płci, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, pochodzący z różnych warstw społecznych i środowisk, wiejskiego, podmiejskiego i miejskiego, z różnych czasów, bo akcja opowiadań rozgrywa się od lat trzydziestych do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli od czasów dzieciństwa Munro, czasów wydania książki, wydają się poruszać w chaotycznym tańcu swoich ról społecznych i stereotypów. Balansując między byciem akceptowanym i byciem odrzuconym. Każde z opowiadań jest zamkniętą doskonałą, y, całością, a dodatkowo łączy się z innymi za sprawą czegoś, co nazwałam sobie, mm, atmosferą psychologiczną. Bohaterowie są jak gdyby uchwyceni w trakcie przemian, gdy stare role, e, no jak figury niemodnego już tańca, przestają im wystarczać, a jeszcze nie do końca zna się nowe kroki, nowe tańce społeczne. Mamy tu taniec płci, taniec władzy, taniec młodości ze starością, yy, sprawności z chorobą. Albo inny przykład, tom Za kogo ty się uważasz? Zbiór opowiadań, które, i to jest interesujące, poświęcone są jednej bohaterce, Rose, co wraz z takim w miarę chronologicznym układem czyni z niego formę zbliżoną do powieści.
Cztery pierwsze opowiadania dotyczą jej dzieciństwa, następne cztery okresu studiów, małżeństwa, rozwodu, a ostatnie dwa jej powrotu w rodzinne strony. Nie jest to jednak podział chronologicznie precyzyjny, ponieważ w każdym opowiadaniu mieszają się co najmniej dwie perspektywy. Perspektywa starszej, doświadczonej Rose oraz Rose z okresu, o którym mowa. Pierwsza to perspektywa z dystansu, w miarę obiektywna, dodam w miarę, a druga całkowicie subiektywna. Wygląda to tak, jakby to sama Rose przyglądała się swojemu życiu, poszczególnym jego elementom i starała się z nich zbudować obraz siebie. Postrzega świat trochę jak teatr, a w sobie i w innych widzi aktorów. Zresztą taki zawód wykonuje, bo Rose jest aktorką. Ale ona gra nie tylko na scenie, ona gra też w życiu. Ona nie jest żoną, ona gra żonę, nie jest matką, kochanką czy niezależną kobietą. Ona gra matkę, kochankę, niezależną kobietę. Sama nie wie w zasadzie, kim jest. Sama nie wie, za kogo się uważa. No i sam ten tytuł, mocny. Za kogo się uważasz? Pytanie to pada w pierwszym i w ostatnim opowiadaniu zbioru. Napotykamy też liczne jego odmiany. Uważaj, żebyś zanadto nie zmądrzała dla własnego dobra, mówi na przykład ojciec Rose, albo niech ci się nie wydaje, że jesteś lepsza od innych, mówi jej nauczycielka. Niech ci się nie wydaje, że jesteś kimś nadzwyczajnym. Nie bądź taka mądra. Ale wiecie co, gdyby Rose tych porad słuchała, tak sobie myślę, nigdy nie stałaby się sobą. Choć w zasadzie tutaj mamy paradoks, sama nie wie, kim jest. Dodam jeszcze dla porządku, że każde z opowiadań tego tomu jest też zamkniętą, skończoną całością i może być czytane osobno. Oprócz tych pięciu tomów opowiadań przeczytałam też kilkanaście wywiadów, opracowania krytyczno-literackie jej twórczości. Obejrzałam rozmowy z Munro i ciągle czułam potrzebę, żeby iść dalej i dalej, żeby czytać kolejne opowiadania, żeby drążyć, żeby dociekać. Bo też twórczość Munro, im dłużej się z nią obcuje, tym bardziej fascynuje, naprawdę. Każdy z tomów dostarcza materiału na co najmniej jeden odcinek, ba, o niektórych opowiadaniach można by mówić bez końca. No i właśnie, w pewnym momencie, chyba przy trzeciej zmianie terminu daty publikacji podcastu, doszłam do wniosku, że przy takim podejściu, jakie mam, odcinki będą ukazywały się raz na kilka miesięcy i że jeśli chcę, żeby ukazywały się w miarę regularnie, a chcę, no to trzeba zmienić podejście.
Zapowiadam zatem zmiany i wracam do Alice Munro i do jej literackiego Nobla. Otrzymała go, jak już mówiłam, jako mistrzyni krótkich form narracyjnych. Jej teksty są cenione za prostotę, dodajmy tutaj pozorną, zwodniczą prostotę, za którą czai się nie dająca się ogarnąć złożoność ludzkiego życia. Za klarowność, za psychologiczny realizm. Munro jest jedną z tych autorek, które poprzez fikcję literacką mówią głęboką i poruszającą prawdę o świecie i o człowieku. A o wyborze gatunku opowiadania sama Munro z typową dla siebie skromnością i prostotą powiedziała tak. Początkowo chciałam pisać powieści, ale zaczęłam pisać opowiadania, ponieważ tylko na nie umiałam znaleźć czas. Mogłam odłożyć prowadzenie domu i wychowanie dzieci na jakiś czas, ale nigdy na wystarczająco długo, by napisać powieść. Tak, pisarstwo przez większą część życia Munro było podporządkowane sprawom domowym, choć jednocześnie na pisanie wykorzystywała każdą wolną chwilę, co potem zresztą sobie wyrzucała. A potrafiła pisać w dowolnym miejscu. Myśl o tym, że można mieć gabinet, był dla niej osobliwym konceptem. Podjęła raz próbę wynajęcia sobie biura do pracy i okazało się, że nie potrafiła tam napisać ani słowa, poza opowiadaniem o niemożności pisania. Nadała mu tytuł Biuro i znajdziecie je Państwo we wspomnianym już tomie Taniec szczęśliwych cieni. Podobnie rzecz się miała z gabinetem, który przez jakiś czas zajmowała na Wydziale Literatury Angielskiej na Uniwersytecie Queensland w Australii. Miałam więc dużo czasu, mówiła w jednym z wywiadów. Dostałam pracownię i po prostu siedziałam w niej i myślałam. I do niczego nie doszłam. Chciałam, ale czułam się sparaliżowana. Przecież Munro w normalnym trybie swojej pracy pisała codziennie. Piszę codziennie rano, zapewniała kiedy indziej. Siedem dni w tygodniu, zaczynam o ósmej i kończę około jedenastej. Potem przez cały dzień zajmuję się czymś innym, chyba że przygotowuję ostateczną wersję albo piszę coś, przy czym chcę mocniej przysiąść. Wtedy pracuję cały dzień z małymi przerwami. Jestem kompulsywna i muszę wyrobić normę. Jeśli wiem, że któregoś dnia dokądś idę, staram się te dodatkowe strony zrobić z wyprzedzeniem. Przyznam, że wydaje mi się dość ciekawe, bo <laughs> wydawałoby się, że gabinet do pracy to wymarzone warunki, a tu proszę, okazuje się, że zwykłe domowe środowisko, stół w jadalni, kanapa, taras sprawdzają się dużo lepiej. E, Może żeby pisać o życiu, nie można za bardzo się od tego życia oddzielać, może wystarczą te kradzione chwile, nie wiem. Taki temat podrzucam do przemyślenia dla osób parających się pisaniem.
Natomiast te słowa zaczęłam pisać opowiadania, ponieważ tylko na nie umiałam znaleźć czas, uważam za typowe dla Munro puszczenie oka. Proszę Państwa, jej opowiadania to mistrzowskie, skomplikowane dzieła sztuki, a większość krytyków jest zgodna, że Munro stworzyła własny podgatunek tej formy literackiej, nielinearny, dygresyjny, zestawiający rozmaite punkty widzenia, odrzucający chronologię, tłumaczący przeszłość z punktu widzenia teraźniejszości, a teraźniejszość jako wynikającą z przeszłości, wrzucający czytelnika na czasoprzestrzenną karuzelę. Nie, nie, to takich form nie pisze się z braku czasu. Wymagają skupienia, pracy, zresztą sama przyznawała, że czasem nad krótkim opowiadaniem pracuje wiele miesięcy. Charakterystyczną cechą twórczości Munro jest też to, że autorka cały czas podejmuje te same tematy. Te same albo podobne postaci wracają do nas raz za razem, natomiast oczywiście za każdym razem trochę w inny sposób. Ta zamknięta lista tematów jest na swój sposób frapująca, choć początkowo, powiem szczerze, byłam zaskoczona, a nawet trochę poirytowana. Tak psioczyłam trochę pod nosem. Znowu będzie o dzieciństwie na fermie, znowu o chorej matce, znowu o dziewczynie z nizin społecznych stykającej się ze światem osób z klasy średniej. Ale potem zaczęłam zauważać to cieniowanie. Dostrzegłam, że owszem, powracamy do tego samego tematu, do powiedzmy relacji między matką i córką, ale za każdym razem przyjmujemy inny punkt widzenia. Zwracamy uwagę na inne emocje bohaterów, na niuanse ich zachowań. Inaczej postrzegamy ich motywację, a to naprawdę jest fascynujące. Obecnie Munro ma ponad dziewięćdziesiąt lat. Urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Winningham w prowincji Ontario. Miejscu, które wraz z zamieszkującą je ludnością stało się tłem wielu jej opowiadań. W samym Winningham nie jest zbyt ceniona, bo podobno lokalna społeczność ma jej za złe, że przedstawiła okolice i jej mieszkańców w niekorzystnym świetle. A wspominam wiek Munro nie bez przyczyny. Uważam za ogromną wartość fakt, że pisarka na, na własne oczy widziała świat kryzysu lat trzydziestych, okresu drugiej wojny, że widziała przemiany społeczne kolejnych dekad, że w tych przemianach uczestniczyła. Pokazuje nam w swoich opowiadaniach zupełnie inny świat. Jest to rodzaj świadectwa o miejscach i czasach, w których żyła, o kondycji człowieka, o jego problemach, o społeczeństwie, w którym dorastała, o jego przekonaniach i o jego ograniczeniach.
Sama Munro zdaje sobie sprawę, że większość osób z młodego pokolenia nie jest w stanie pojąć, jak bardzo zmienił się świat w ciągu ostatnich kilku dekad. W jednym z wywiadów opowiadała, że pewna młoda dziennikarka podczas rozmowy zrobiła z Munro kogoś, kto wyszedł z nędznego środowiska, bo miał, tu zacytuję, niezdarnego ojca. Munro, która swojego ojca bardzo kochała i ceniła, wpadła w szał. Chciała nawet przez małą chwilę pozwać dziennikarkę za zniesławienie ojca. Potem jednak ochłonęła i tak to skomentowała. Zdałam sobie sprawę, że ona reprezentuje młodsze pokolenie, które dorastało na zupełnie innej planecie gospodarczej. Żyją do pewnego stopnia w państwie opiekuńczym, pod skrzydłami Państwowej Służby Zdrowia. Nie mają pojęcia, że coś takiego jak choroba może doszczętnie zniszczyć rodzinę. Nigdy nie zmagali się z żadnymi poważnymi kłopotami finansowymi. Patrzą na biedną rodzinę i myślą, że to kwestia podjętych decyzji. Nie chcieć poprawić swojego losu to niezdarność, to głupota. A rodzina Munro została naznaczona chorobą matki, również finansowo, bo działo się to w czasach sprzed Państwowej Służby Zdrowia i pochłonęło cały rodzinny budżet. Matka cierpiała na Parkinsona, miała problemy nie tylko z codziennym funkcjonowaniem, ale wymagała stałej opieki, miała też kłopoty z mową. I jako dziewczyna Alice bardzo wstydziła się choroby matki, czuła się nią naznaczona również społecznie. Po ukończeniu szkoły Munro zostawiła rodzinną miejscowość, zostawiła matkę, wyjechała na studia na dwa lata, bo tylko na tyle otrzymała stypendium, a na więcej nie było jej po prostu stać. Potem od razu wyszła za mąż, za mężczyznę z rodziny zamożnej, no przynajmniej zamożniejszej niż jej własna, wyprowadziła się najdalej jak się dało i szybko sama została matką. Na pogrzeb matki nie przyjechała, co zresztą wraca w kilku opowiadaniach. Tak, ta relacja z matką jest ważnym tematem twórczości Munro. A czy zauważyliście Państwo, że mówiąc o pisarstwie Munro, czasami używam czasu przeszłego, chociaż Munro żyje i mam nadzieję ma się dobrze. A wszystko przez to, że Alice Munro jest na pisarskiej emeryturze i nie pisze już, nie pisze, pisała. Co ciekawe, owa emerytura zbiegła się mniej więcej w czasie z przyznaniem jej Nobla. Stąd zdarzyło mi się natrafić na takie sformułowanie, że Munro od Nobla niczego nie napisała. I jest ono trochę mylące, mnie w każdym razie zmyliło, bo sądziłam, że to tak właśnie nagroda wpłynęła na autorkę. Nie wiem, przestraszyła ją, onieśmieliła. Od razu przypomniała mi się Harper Lee, która po sukcesie debiutanckiej powieści Zabić Drozda nie miała odwagi pisać. Czasem nagrody tak na twórców działają.
Tymczasem z Munro rzecz ma się zupełnie inaczej. Emerytura została zaplanowana wcześniej i ogłoszona wraz z tomem opowiadań pod tytułem Drogie życie w wywiadzie dla kanadyjskiej gazety National Post w czerwcu, w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. I choć sądzono wówczas, że to tymczasowe, jak widać, Munro nie rzuca słów na wiatr. Od tamtego czasu rzeczywiście niczego już nie opublikowała. Powiem Wam, że mnie ta jej emerytura jednak trochę zaskakuje. A już tłumaczę dlaczego. Wcześniej Munro w wywiadach mówiła, że nigdy nie bierze wolnego od pisania, że gdy kończy jedno opowiadanie, kolejne jest już na warsztacie i że w ogóle nie bierze pod uwagę sytuacji, że mogłaby przestać pisać. Pisała przecież od dzieciństwa, przez całą młodość i nigdy tej czynności nie zarzucała, nawet wtedy, gdy miała małe dzieci. Nawet wtedy, gdy nikt nie publikował żadnego z jej opowiadań albo trafiały tylko do niszowych, takich zaprzyjaźnionych pism, których właściciel znał wszystkich abonentów po imieniu. W wywiadzie dla Paris Review udzielonym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zastanawiała się, co robi większość ludzi, gdy znika z ich życia potrzeba ciągłej pracy? Jedynym, czym kiedykolwiek wypełniałam życie, było pisanie. Nie nauczyłam się, jak żyć z możliwością szerokiego wyboru. A tak na marginesie dodam, że wiele cytowanych przeze mnie wypowiedzi pochodzi właśnie z tego wspomnianego przed chwilą wywiadu. Polski czytelnik znaleźć go może w zbiorku zatytułowanym Sztuka powieści, wydanym przez wydawnictwo książkowe Klimaty. Bardzo, bardzo serdecznie polecam tę pozycję, oba tomy. Pierwszy zawierający rozmowy z pisarzami i drugi, w którym głos mają pisarki. No skoro ta Nagroda Nobla zbiegła się w czasie z decyzją o emeryturze, to w zasadzie nie dziwi, że Munro przyjęła wieść o nagrodzie, no, no jakby to powiedzieć, lekko, o, dobre słowo. Nie pojechała do Sztokholmu na uroczystość, nagrodę w jej imieniu odebrała córka. Munro nie przygotowała też mowy noblowskiej, zamiast tego wyświetlono nagrany nieco wcześniej wywiad. Można go zresztą obejrzeć na kanale YouTube, co serdecznie polecam. Opowiada tam o inspiracjach literackich, o swoim życiu i o tym, że cieszy ją nagroda, choć się jej nie spodziewała. Widzimy tam Munro, która jest ciepłą, zabawną i bardzo skromną kobietą, a jednocześnie silną, charyzmatyczną i emanującą pewnością siebie. Widzimy osobę spełnioną i pogodzoną z sobą, osobę, która potrafi spokojnie i z wyczuciem opowiedzieć zarówno o trudnej relacji z matką, która tak często wypływała w jej twórczości i do której czułość odkryła w sobie z czasem, wiele lat po jej śmierci, pogodzoną ze swoim życiem, z relacjami, z własnymi dziećmi i z innymi ludźmi.
Widzimy osobę, która patrzy na świat z humorem i z dystansem. Natomiast w komentarzach ludzie suchej nitki nie zostawiają na osobie przeprowadzającej wywiad, ale to już zostawiam Państwa ocenie. A jeśli chodzi o tę ostatnią książkę Munro, noszącą, jak mówiłam, tytuł Drogie życie, ostatnią w jej dorobku, to jest to tom niezwykle ciekawy, chociaż różniący się od pozostałych i chyba najmniej przeze mnie z tych pięciu przeczytanych lubiany. Tom ten rozpada się na dwie części. Pierwsza składa się z dziesięciu tekstów i bywa czasem analizowana w kontekście drugiej fali feminizmu i tekstów takich jak Mistyka kobiecości Betty Friedan. I czasem komentuje się tę część jako świadectwo życia kobiet generacji AliceMunro. Przypominam, urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. No to jest kobiet, które teoretycznie mogły korzystać z dokonań pierwszej fali feminizmu i niektóre rzeczywiście to robiły, płacąc za to pewną cenę, to też w niektórych tekstach widzimy. Większość jednak nadal była skrępowana społecznymi ograniczeniami. Sprowadzona do roli gospodyni domowej, jak bohaterka opowiadania Domowe zacisze, uciekająca w fantazję, w romanse, takie niektóre ryzykowne i zaskakujące, jak bohaterka opowiadania Pociąg do Japonii, skazująca siebie na żywot istoty, nie wiem, niedorosłej, takiej niestanowiącej o sobie, uległej, realizującej wyłącznie znane sobie schematy. Te kobiety wydają nam się teraz obce, dziwaczne, nieautentyczne i wiecie co, aż chce się zawołać na całe szczęście. Natomiast jeśli pomyśli się o tych opowiadaniach jako o zapisie pewnej mentalności, pewnej bezradności całych pokoleń kobiet, to naprawdę ja mam ciarki zgrozy na kręgosłupie. Druga część, ostatnie cztery rozdziały książki, ma charakter autobiograficzny i nosi znamienny tytuł Finał. Zapowiada ją następująca przedmowa. Ostatnie cztery teksty zawarte w tym tomie nie są tak naprawdę opowiadaniami. To zupełnie odrębny zbiór utworów literackich. Autobiograficzny, jeśli chodzi o sferę uczuć, ale niekoniecznie, jeśli chodzi o fakty. Wierzę, że te wspomnienia, pojawiające się w takiej formie po raz pierwszy i po raz ostatni, najbardziej mi bliskie, najwierniej oddają to, co chciałam powiedzieć o sobie i o swoim życiu. Tak, skoro wszystko zostało powiedziane, lepiej lub gorzej, bardziej lub mniej wiernie, można, jak sądzę, bez wyrzutów sumienia zamilknąć na dobre i żyć, jak to ujęła Munro w udzielonym dziesięć lat wcześniej wywiadzie, z możliwością szerokiego wyboru, w wolności od nie dającej spocząć konieczności pisania.
Bardzo dziękuję za uwagę. Wracam do lektury opowiadań Munro, ciesząc się, że jeszcze tyle tomów przede mną.